Szczęść Boże, a nie mówiłem, mówiłem, że są na tym świecie ludzie, którzy innych nie mają za ludzi. Jest taka teoria, jest taka fałszywa antropologia wywiedziona z fałszywej teologii i jest taka praktyka. I z tą praktyką rasistowską, ludobójczą mamy do czynienia w naszych czasach, między innymi w strefie Gazy. I bardzo jestem zbudowany poziomem i wydźwiękiem tej debaty, którą prowadzimy. Jednoznaczna kwalifikacja zbrodni wojennej, która miała tam miejsce jako jedna z wielu, zbyt wielu, jedna z niezliczonych zbrodni wojennych popełnianych przez państwo położone w Palestynie, państwo Izrael. Ta zbrodnia wojenna jawi się w jasnym snopie światła, które moi koledzy, koleżanki, parlamentarzyści rzucają na tę sprawę. I zdaje się, że w Wysokiej Izbie jednym, jedynym osobnikiem, który tej zbrodni nie chce tak nazywać i mówi o incydencie, jest pan minister spraw zagranicznych. Czy rzecznik państwa położonego w Palestynie, czy rzecznik ambasady Izraela w Warszawie, czy, czy może po prostu aspirant Lizus, który chce być ambasadorem Rzeczypospolitej Polskiej w państwie położonym w Palestynie, co nie wiem z jakiego powodu miałoby nastąpić, z jakiego powodu mielibyśmy na tak wysokim poziomie utrzymywać relacje dyplomatyczne z tym zbrodniczym, terrorystycznym reżimem, który nie owija w bawełnę swoich zamiarów, swojej oceny tej sytuacji, tak cytowane w poprzednich wystąpieniach wypowiedzi przedstawicieli armii i administracji, polityków Izraela. No to są wypowiedzi, to jest retoryka Jürgena Stroopa i, i jego ekipy pacyfikującej getto warszawskie w czterdziestym trzecim roku. To jest retoryka nadludzi, którzy innych uważają za zwierzęta, insekty, które można i należy tępić. Z jakiego powodu, panie marszałku, pan używa języka ludobójców? Zbrodnię nazywa pan incydentem, panie, panie ministrze.
Wnoszę więc w imieniu klubu Konfederacja o odrzucenie pańskiego sprawozdania. Nie będę się rozwodził nad samym faktem budzącym grozę, bo do grozy samego morderstwa państwo dołożyliście grozę zaniechania i owijania w bawełnę ze strony służb cywilnych i instancji najwyższych państwa polskiego. I to budzi również grozę i to powinno budzić potępienie. I odrzucając pańskie sprawozdanie, wyrażam nadzieję na to, że w Wysokiej Izbie odbędziemy debatę na temat polityki zagranicznej. Kontynuować będzie mój znakomity kolega profesor Andrzej Zapałowski, który przybywa wszak z Przemyśla i wie więcej o postaci zmarłego świętej pamięci Damiana Sobola. Kondolencje dla jego najbliższych i potępienie dla tych, którzy te zbrodnie relatywizują.